Już od dawna papież Franciszek apeluje o solidarność i miłosierdzie dla uchodźców, którzy próbują dostać się do Europy. Tylko wczoraj włoska marynarka uratowała sześćset osób na Morzu Śródziemnym. Ludzi, którzy usiłowali dopłynąć z północnej Afryki do Europy. A teraz Komisja Europejska chciałaby wysłać część z tych uchodźców do Polski. Mówi się nawet o ponad dwóch tysiącach ludzi. Paolo, nam w Polsce dotychczas wydawał się to dość odległy problem. Jak to wygląda z włoskiej perspektywy?
Tak. Z włoskiej perspektywy nie był w ogóle odległy, był tylko nasz problem. Problem. To może, nie można nazywać problem. No? Sytuacja tragiczna, bo te wszystkie osoby uciekają e, z różnej sytuacji biedy, e, przemocy i tak dalej, więc trzeba ją uratować. Ale ponieważ codziennie jest kilka tysięcy, to Włosi jakoś tam do jakiegoś stopnia dali, dali sobie radę, albo się postarali, bo jednak serce takie Włosi mają, nie? E, ale możliwości mamy bardzo ograniczone. Więc dobrze, że teraz Europa trochę otwiera oczy, że jest sytuacja, którą trzeba rozwiązywać i bardzo szybko.
Pytanie, panie profesorze, czy stać nas na to, żeby przyjąć tych ludzi i potraktować ich serio, dać im pracę, opiekę, mieszkanie?
Ja myślę, że to nie jest problem pieniędzy. Tu jest problem tego, żebyśmy zrobili to mądrze. Otóż samo wymuszanie, jeśli chodzi o kontyngent, który mielibyśmy przyjąć, chyba nie jest najlepszym pomysłem. Ja bym wolał, żeby Polska zadeklarowała, tak, chcemy w ciągu na przykład w dwa tysiące szesnastym roku przyjąć może kilka nawet tysięcy osób, ale żebyśmy mieli możliwość pewnego rodzaju, nie chcę powiedzieć wyboru, bo od ludzi nie powinno się wybierać, ale taki sposób przygotować, żebyśmy umieli to zrobić, żebyśmy umieli z jednej strony zagwarantować im możliwość pełnej integracji. Otóż problemy z migrantami, jakie są w takich państwach jak Włochy na przykład, czy we Francji, wynikały z tego, że tamte państwa nie umiały ich integrować. My chcemy trochę się nauczyć na błędach, a więc moim zdaniem solidarność jak najbardziej, tylko musimy umieć tych, te, te osoby zintegrować. Mamy doświadczenia z integracją niektórych osób. Na przykład e, propozycja fundacji mówiąca o syryjskich chrześcijanach jest moim zdaniem bardzo dobra. Powinna być rozważana w taki sposób, żebyśmy postarali się pomóc tej kategorii osób, którą będziemy umieli zintegrować.
No właśnie, Fundacja Estera chciałaby pomóc trzystu rodzinom Syryjczyków, chrześcijan, którzy są w katastrofalnej sytuacji. Ich życie jest bezpośrednio zagrożone. Chcecie ich przyjąć tu do Polski.
Tak, dokładnie tak to wygląda. Staramy się uzyskać zgodę na ich pobyt tutaj na terenie Polski. Mamy już finansowanie. Te, te rodziny będą przyjmowane bezpośrednio do parafii, do kościołów na terenie całej Polski.
I tak, głównym donatorem, może powiem, to jest międzynarodowa organizacja wspierająca prześladowanych chrześcijan na świecie. A reszta donacji, sto, utrzymanie stu osób to jest w zakresie właśnie kościelnych tutaj społeczeństw. Alians Ewangeliczny, również parafie katolickie teraz się zgłaszają.
Ale jest tu, jest tu myślenie długofalowe, to znaczy nie tylko przyjąć i zapewnić im pomoc na samym początku, ale także zapewnić szerszą opiekę, pracę, mieszkanie, edukację dla dzieci.
Więc... Tak, edukacja, to już mamy, już mamy procedury w Polsce, które umożliwiają taką edukację dla dzieci, ale fundacja chce się skoncentrować przede wszystkim na tym, żeby po pierwsze było finansowanie od społeczności lokalnych i żeby społeczeństwo też polskie, żeby to była inicjatywa społeczna tak naprawdę, żeby oni, ta ludność była, mm, mogła się jak najlepiej i jak najszybciej zasymilować z polskim społeczeństwem z, z uwagi na to, że ona tego chce. Dodatkowo chcę zwrócić uwagę na to, że chrześcijanie mm, są w sumie w całej Europie po części dyskryminowani, tak? To jest grupa najbardziej e, prześladowanych ludzi na świecie. Komisja Europejska e, wydała rezolucję w tej sprawie pod koniec kwietnia, że to właśnie chrześcijanie są najbardziej prześladowani.
I Kościół często o tym mówi, tylko pytanie teraz, księże profesorze, czy powinniśmy pójść o krok dalej, nie tylko werbalnie, nie tylko w słowach solidaryzować się z tymi ludźmi, ale na przykład Kościół powinien wezwać do hojności i powiedzieć, przyjmuj, przyjmujmy naszych braci chrześcijan z Syrii.
Na pewno tak. Tego rodzaju też już pomysły były wcześniej. Trochę się obawiano może tego, żeby przy okazji tych zmian, które zachodzą w tym rejonie, gdzie są konflikty, nie wyjechali wszyscy chrześcijanie. Także to trzeba robić ostrożnie. Jeśli chodzi natomiast o chrześcijan, którzy są już w obozach, czy którzy starają się tutaj dotrzeć przez Morze Śródziemne do Europy, no to, no to Kościół ma, ma bardzo poważny obowiązek zająć, zająć się nimi. Mogą to robić pewnie i, i diecezje, mogą robić parafie, ludzie, kiedy widzą, że ktoś potrzebuje pomocy, są w stanie też i, i pomóc.
A jak wygląda <clears throat> opieka i integracja tych uchodźców z północnej Afryki we Włoszech?
Wygląda tak, że generalnie to od kilka lat, bo teraz jest bardzo głośno, ale my ta sytuacja znamy co najmniej od dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat, nie? Więc integracja jest. Oczywiście są osoby, które bardziej się integrują lub mniej, nie? I tutaj nie, nie można dyskryminować, jakie oni mają wiara taka czy inna. Nie? Pewnego momentu są ograniczone możliwości, po prostu fizyczne, nie? Że <laughs> więcej niż już Włosi nie są w stanie kwaterować, gwarantować opiekę e, lub pracę, bo sami nie mają pracy. I z tym będzie problem i jest problem, bo to <laughs> generalnie mówiąc i tak Włosi uważają, że trzeba je ratować, e, więc e, nie wysyłamy powrotem za bardzo e, u siebie. I ta część, która nie jest integrowana potem, to, to powoduje bardzo dużo nerwowej sytuacji.
No właśnie, pan profesor sugerował, jak rozumiem, przyjmijmy uchodźców z Syrii, trochę bliższych nam kulturowo, bo to chrześcijanie. I tak pokażmy, że jesteśmy solidarni, że los takich ludzi nas obchodzi, ale to jednocześnie oznacza, <clears throat> Włosi nadal zostaną sami z tym problemem, który mają, czyli z uchodźcami z Afryki Północnej.
Zgoda, tylko że pamiętajmy o tym, że proces integracji, on zakłada um, jakby dwie strony. Z jednej strony, czy państwo, którym, na którym oni się znajdują, będą umiało sobie z nimi w pewien sposób poradzić, w cudzysłowie poradzić, czyli tak naprawdę to, o czym pan redaktor mówił, dać im prawo do tego, żeby weszli do systemu edukacyjnego bez konfliktu, na przykład z rodzicami, żeby mogli wejść na rynek pracy, żeby pracodawcy ich zaakceptowali, żeby ten proces, żeby po, po czasie roku, dwóch, trzech, te osoby były absolutnie e, członkami społeczeństwa, które ich przyjęło. I teraz jeżeli przyjmiemy, jeżeli, jeżeli sobie założymy, że Polska jest przygotowana na zintegrowanie dwóch tysięcy na przykład mieszkańców Afryki Subsaharyjskiej, których tak naprawdę jednostki tylko i wyłącznie w Polsce żyją, to poniesiemy klęskę. Po prostu poniesiemy klęskę. Jeżeli w pewien sposób będziemy mieli szansę, żeby zgodzić się na solidarność, da, dać bardzo jasny sygnał. Jesteśmy solidarni z uchodźcami, jesteśmy solidarni w ramach Unii Europejskiej, ale zobaczcie, mamy tutaj pewnego rodzaju problemy, będziemy mieli problemy z integracją tej grupy. Spróbujmy, spróbujmy z, z, dokonać pewnego rodzaju definicji osób, których będziemy umieli pomóc.
I Jan Paweł drugi używał takiego określenia wyobraźnia miłosierdzia. Nie wystarczy pomóc, trzeba też pomagać mądrze. Księże profesorze, jak w takich sytuacjach pomagać mądrze? Bo na przykład Australijczycy, którzy też mają doświadczenie z wielką falą nielegalnych uchodźców i emigrantów, mówią: nie przyjmujcie, nie przyjmujcie, bo tylko prowokujecie kolejnych do tego, by ryzykować własne życie, płynąć przez morze i próbować dostać się do Europy.
Jeśli mówimy konkretnie o tym problemie uchodźców z Afryki Północnej, no to on na pewno jest bardzo, bardzo trudny, bardzo skomplikowany. Tam e, przede wszystkim istnieje ta przepaść między Afryką i Europą, między tą półkulą północną i południową. W Afryce będzie przybywać ludzi dosyć gwałtownie. Gdzieś dwa tysiące pięćdziesiąty to będzie drugie tyle Afrykańczyków, co jest obecnie, przeszło dwa miliardy.
Teraz świat się kurczy, staje się taką globalną wioską, jak to mówił taki teoretyk kanadyjski McLuhan, i ludzie wiedzą, jak żyją inni w krajach bogatszych. Poza tym jest też możliwość przemieszczania się, więc no to jest, to jest bardzo trudny problem do rozwiązania. Oczywiście trzeba pomagać mądrze, ale jeśli mamy już do czynienia z ludźmi, których spotykamy na morzu, no to tu nie ma co kalkulować, trzeba po prostu im pomagać.
To już nie ma co kalkulować.
No, my, my rozmawiamy tutaj o Polsce, która może przyjąć tysiąc czy dwa tysiące, no ale do Włoch przypłynęło sto siedemdziesiąt tysięcy, tak?
No właśnie.
Myślę, że <laughs> dużo więcej, bo to najpierw była Albania, potem inne fale emigracji, nawet to nie z Afryki, to z Europy same, nie?
W ubiegłym roku.
Nawet ta Rumunia, kiedy się otworzyła, to czyli nagle kilka milionów bywały i nie pytali, czy są warunki, czy nie. Trzeba poradzić sobie, nie?
No, no właśnie.
Bo są, są ludzie, ludzie potrzebujący, więc...
Bo tak, decyzja Komisji Europejskiej czy decyzja jakiegokolwiek rządu to jedno. No a pytanie jest, czy my, społeczeństwo, zachowamy się odpowiednio. Czy my chcemy tych ludzi przyjąć, bo ich skuteczna integracja i opieka nad nimi w dużym stopniu zależy od nas. Ciekawe, co piszą widzowie na naszym internetowym czacie, którzy przysłuchują się cały czas naszej dyskusji.
Szczerze mówiąc, nasi widzowie z bardzo dużą rezerwą podchodzą do tego pomysłu, aby przyjmować do Polski uchodźców z Afryki. I dominują tutaj dwa aspekty, aspekt ekonomiczny i aspekt kulturowy. Pierwsze pytanie, które powstaje, to jest takie, czy Polskę faktycznie na to stać, aby tych ludzi przyjmować. Jest bardzo dużo opinii takich, że raczej powinno się pomagać Polakom wyjeżdżającym, emigrującym za granicę za chlebem, niż, niż pomaganiu osobom, które mają tutaj przyjechać z Afryki. No a drugi aspekt kulturowy, czy kulturowo i wyznaniowo ci ludzie są w stanie przystosować się i zintegrować z lokalną społecznością, bazując chociażby na przykładach Niemiec czy Francji, gdzie no, po jakimś czasie te mniejszości zaczynają dyktować warunki większości. Także jakby specjalnie zbyt dużej empatii tutaj nie ma, ale być może mm, trudno się dziwić, bazując właśnie na przykładach z Europy Zachodniej.
Panie profesorze.
Czy mogę podać taki jeden przykład, ponieważ to są bardzo często takie głosy, które się zdarzają, ale ja ostatnio dostałem takie pytanie, czy jestem w stanie wskazać państwo, które przyjmuje dużą liczbę imigrantów i sobie świetnie radzi? Od razu odpowiedź: Niemcy. Niemcy przyjmują największą liczbę imigrantów, największą liczbę uchodźców, bezrobocie cztery przecinek siedem procent, świetnie się rozwijają. Państwa, które są najbogatszymi państwami na świecie, to są te państwa, które budowały swoją, swój dobrobyt również na, również na imigrantach, a więc nie ma takiego związku. Migracja równa się problemy. Natomiast oczywiście może być taki związek, kiedy jest migracja i państwo nieprzygotowane, które nie umie integrować, wtedy mogą te problemy wystąpić.
Ale tu, jak rozumiem, w przypadku takiej inicjatywy Fundacji Estera, która idzie sobie, można powiedzieć, zupełnie odrębną drogą, wychodzi od ludzi. Nie ma takiego niebezpieczeństwa, bo za nią stają konkretni obywatele tego kraju, ludzie rozsiani po parafiach w całej Polsce, którzy na zasadzie gestu solidarności z chrześcijanami, których życie jest zagrożone w Syrii, mówią: Tak, ja przyjmę, to jest mój gest, ja biorę za to odpowiedzialność, także finansową.
Dokładnie, dokładnie tak jest. Też trzeba, należy podkreślić, że ta emigracja, która napływa do Europy, często jest to emigracja albo zarobkowa i niekoniecznie ucieka przed eksterminacją. My musimy pamiętać o tym, że akurat te osoby wnioskujące, o które fundacja się stara, to są osoby zagrożenie, gdzie ich życie jest bezpośrednio zagrożone w tym momencie i w każdym dniu może dojść po prostu do rzezi, do ludobójstwa, tak samo jak była eksterminacja Żydów podczas drugiej wojny światowej, tak samo się dzieje teraz z chrześcijanami na świecie. Nie, i, i należy na to kłaść nacisk, żeby Europa nie, nie zamykała na to oczu, że to są chrześcijanie, no bo mamy polityczną poprawność, że powinniśmy wpuszczać de facto wszystkich i nie rozróżniać, tylko że ci chrześcijanie znajdujących się na terenach, gdzie panuje kalifat, oni są masowo eksterminowani. Musimy podjąć jakieś działania, żeby ich chronić. Tym bardziej, że wydaje mi się, że społeczeństwo polskie w momencie, kiedy obserwuje to, że co się dzieje właśnie na terenach kalifatu, to utożsamia się z ofiarami, ale nie utożsamia się z opresantami.
Księże profesorze, bardzo krótka puenta z punktu widzenia Ewangelii, bo to jest też perspektywa, którą każdy z nas wierzący powinien respektować.
Papież Franciszek, który odbył pierwszą podróż zagraniczną, można powiedzieć, na Lampedusę, tak z Rzymu przynajmniej, to powiedział, że Pan Bóg będzie pytał nas jako chrześcijan, gdzie są nasi bracia. Nawiązał tam między innymi i do Adama w raju i, i nawiązał do, do Kaina, który, jak wiadomo, pozbawił życia swojego brata. Więc jako chrześcijanie, przy, przynajmniej w przypadku po prostu osób, które potrzebują pomocy, które właśnie starają się za wszelką cenę dotrzeć do Europy przez morze, tam toną czy są w rękach przemytników, musimy coś zrobić i to jest po prostu, to jest, to jest konieczność, od tego nie możemy uciec.
Solidarność to podobno nasza polska specjalność. Powinniśmy pokazać, że potrafimy być solidarni. Można kontaktować się z Fundacją Estera, też wciąż brać udział w pomocy dla chrześcijan uciekających z Syrii i mam nadzieję, że oni wreszcie trafią do Polski. Nie zapominajmy też o Włochach i tych biednych ludziach, którzy próbują się dostać do Europy. No, bo właśnie, powtarzamy, solidarność, takie bardzo polskie słowo, dajmy dowód, że tak jest.